Yo, siemanko, z tej strony mój kanał, dzisiaj znowu sobie zagramy Brawl Stars. I dzisiaj tutaj zrobimy opening dziesięciu star dropów, zagramy sobie dwie rundki, żeby wbić te dwa tysiące siedemset puszek. No i no i, no i tyle, no będzie, otworzymy sobie dziesięć star dropów z karnetu, to więc będzie co oglądać. A jeszcze, a jeszcze, zanim zaczniemy odcinek, to ja Ciebie tu zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. Brakuje nam pięć subów do trzydziestu. Jak wbiłem trzydzieści subów, to zrobię special. To więc to będzie mocny special. Oczekujcie, wbijajcie te suby, to, no to zobaczymy. Ja sobie widzowie zagram dwie rundki Piperką, żeby bić te dwa tysiące siedemset puszek dwie. Albo sprawdzę w sumie, na jakie mam zadania, bo zaraz będziemy mieli jedenaście star dropów. Zobaczymy, na jakie mam zadania. Powiem wam, pokona siedem. Dobra, to jest jednak sobie zagramy krukiem. Myślę, że to może być spoko, spoko, że sobie zagramy krukiem. No i jak coś zrobię, to dzisiaj zrobię o dwudziestej pierwszej jest mecz Holandia, jak ja to nagrywam. Więc piszcie w komentarzach, kto będzie oglądał, a kto nie. I kto ogląda ten mecz yy, Francja-Hiszpania. No, yy, ja wam, yy, no jak, yy, chyba raczej, chyba raczej każdy wie, jaki jest wynik, czyli ja właśnie przegrałem. Boże, to rozgadałem się i przegrałem, no jak widzicie. Więc, a jeszcze raz, dobra, nie będę zagrał ponownie. Wy jak obstawialiście, na, na kogo obstawialiście? Na Hiszpanię czy na Francję? Napiszcie w komentarzach. A jeszcze dowiem, jak myślicie, kto dzisiaj, kto dzisiaj wygra dzisiejszy mecz? Yy, Anglia czy Holandia? Bo teraz jest dwudziesta, w sumie sprawdzę, dwudziesta trzydzieści cztery. Więc no dwudziesta trzydzieści cztery, więc za, za pół godziny się zaczyna mecz. Ja to sobie na, na, nagrywam, bo, yy, bo tak jak mówiłem, że co trzy dni są, będą odcinki, więc yy, wiecie, yy, tutaj sobie nagrałem i ogólnie przed meczykiem nagrałem, żeby ten, bo teraz miałem wolny czas, bo wróciłem z basenu, bo jest trzydzieści cztery stopnie, to wiem, było. No ja się grzałem normalnie w domu, więc po, więc, po, więc poszłem na basen, no i właśnie teraz wróciłem z basenu. Nie, no, no ogólnie tyle, ale dobra, to teraz zajmijmy się grą. No nie, no nie, mam nadzieję, że nie dednę, bo to nie będzie. Dobra, jeszcze żyję. Dobra, już. No i, no i propos, na razie, jak ja się rozwijam. Dobra, uda mi się, jest, dobra, udało się, udało się, bum, bum, bum. E, dziesięć puszek, a ile mi brakuje? Nie, siedem puszek? Co?
Aha, bo tak, bo ja miałem zagrać ponownie, no tak. Bo ja dostałem teraz laga mózgu, bo nie wiedziałem, ale jednak teraz wiem, że więc jest wszystko git. No to dobra, lecimy z kolejnym gierką. I napiszcie, ile macie skinów z tych bugów greckich. Mogą, może też być ta Hermes Max, bo to są dalej ci te skiny z tych, wiecie. No i, no i zginę, no. Czyli jednak to tak szybko nie, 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 nie pójdzie. Dobra, dajmy zagraj ponownie, żeby mam nadzieję, że teraz mi to wyjdzie. My, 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 my. Dobra, lecimy, lecimy. Dobra, teraz jak wy po tym odcinku wbijecie, yy, jak po tym odcinku wbijecie yy, dziesięć łapek w górę, żeby to to żeby kogoś, żeby to, to żeby mm, nagram odcinek, yy, no na, odcinek yy, z komentarza, który jest najbardziej lubiany i no, nagram yy, to, yy, tą grę, a może, może coś sprawdzę wasze kanały, czy coś będę na przykład może ten, będę, będę mógł sobie promował może wasze kanały, kto wie. No jak potem, o, no nie, no ten prosiak, ten prosiak, dobra, rozumiem prosiak, ale to jak zostawicie pod tym odcinkiem dziesięć łapek w górę, to najbardziej lajkowany komentarz, to najbardziej lajkowany jest komentarz z, z tym, co mam zrobić, na przykład zapromować jakiś kanał, zagrać jakąś grę, nagrać taki odcinek, czy coś. Dobra, no napiszcie w komentarzu, jak, co, co o tym myślicie, bo jak wiecie dziesięć łapek w górę, no to, no to, to dostaniecie, więc no warto ocze, oczekiwać, więc no to co, to jak chcecie, to, to piszcie tam. No i przegrałem, ale mam nadzieję, że to wbije, uwaga, uwaga, no prawie to chyba zostało nam dokładnie cztery pucharki. No to to jest teraz ciekawie. Uuu. To napiszcie, czy u was ym, yy, było też tak gorąco, bo ja mieszkam na południu Polski, ale raczej na północy też jest bardzo gorąco. Jak ktoś mieszka na wschodzie, no to napiszcie, u niego była pogoda, bo ja powiem, powiem wam, że, że ja sobie źle ustawiłem, że nie ustawiłem sobie na moje miasto, tylko ustawiłem sobie na miasto Warszawę tą pogodę i tam pisało, że, że było trzydzieści cztery stopnie.
A nie wiem, a, a, a Warszawa nie jest aż tak bardzo na wschodzie. No jest to na wschodzie, ale nie jest aż tak bardzo, aż tak bardzo na wschodzie, więc napiszcie w komentarzach, jak tam u was, jeżeli ktoś mieszka na wschodzie czy coś. Yy, I ogólnie możecie napisać, jaka była u was pogoda. No bo dzisiaj, no, było gorąco, powiem wam. Chcieliśmy, chcieliśmy żeby ciepła, no i teraz to ciepło dostaliśmy i teraz chcemy, żeby już nie było tego ciepła. No taka to jest logika. Że w zimę się chce tego ciepła, a w, a w, lat, a w lato już, a w lato chce się zimno. Dobra. Dobra, to na razie idzie nam spoko. Mm, nie ma tu nikogo? No i przegrałem, ale mam nadzieję, że to nam zaliczyło. Uwaga. Chyba tak, chyba tak. Mamy to. Dobra, to mamy to. Czyli możemy przechodzić do openingu. Jeszcze to wykonałem tu jedno zadanie, żeby mieć jedenaście star dropów, jak widzicie. Teraz będziemy mieli jedenaście star dropów. Teraz, no, sami, dobra, teraz patrzcie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. No widzicie, jedenaście złem. Jest star dropów do do. Możemy przechodzić do pierwszego star dropa. Ten pierwszy star drop otwieram nosem. Raz nosem, bardzo rzadki. Epicki, aha, dobra, tutaj mi się nie kliknął autoklika, a uwaga. I teraz ostatni raz nosem. No, ono trochę oddało nosem. Epicki, i uwaga, dwieście monet. No całkiem nie aż taki zły drop, no ale mógł być lepiej. Uwaga, łokciem. Ostatni raz nosem i rzadki. Tutaj ten star nie był szczęśliwy, ale dobra, teraz spróbujemy. Yy, może tym... Może spróbujemy kciukiem. Dobra, udaje się. Aha, bardzo rzadki. No to teraz może spróbujemy uchem. Aha, no autoklika to bo ciężko jest. No to, to teraz spróbujemy autoklika. Mityczny, co jest grane? Co jest grane? Skin? Skin nie. Ej, to, to jest mocne. Z autoklika dostałem mitycznego i skin do, do gaza? No to jest po prostu niemożliwe, no. Ja, uwaga. Teraz tym najmniejszym palcem. No dobra, to jeszcze raz spróbujemy ostatni raz tym autoklikiem. No tutaj akurat nie udało, no ale... No ale powiem wam, że tamten autoklik, uwaga, łokciem, tak, tak mega oddał, że... No, że to szok, powiem wam, że tak oddał. No ale to ostatnie trzy star dropy, to więc tak. Otwieramy. Otwieramy. Nosem.
Łok łokciem. I autoklik. No, teraz nie daję ten autoklik, bo już zużyłem całe szczęście. Uwaga teraz. Łokciem. Drugą stronę łokciem. Uwaga, epicki. Epicki, ale dobra, nawet fajna emotka Daryla. I sobie ostatni star drop, ostatni star drop, sobie zobaczymy, co tu będzie. Uwaga. O, no i bardzo rzadki, no. To akurat otwierałem e, ogólnie, tak pocami. Ale dobra, to zobaczmy tego skina do gaza. E, gdzie on... A, tutaj, dobra, tutaj jest ten gaz. I w ogóle ile on gemów kosztował? To chyba dwadzieścia dziewięć. W sumie sprawdzę nawet. Dobra, że tak, on kosztuje dwadzieścia dziewięć gemów, bo to sprawdziłem na rzadkie przebrania, gdzie kosztują za dwadzieścia dziewięć gemów i on kosztuje dwadzieścia dziewięć gemów, dobra, więc tak. Sprawdzam, kosztuje dwadzieścia dziewięć gemów. No ale co złe, no to co złe, możemy już zakończyć ten odcinek, ale sobie powiem wam, ej, co jest? W ogóle zauważyliście to, że on ma tą oznakę łapki w górę? Aha, tak, tu, tutaj ma to, to wiecie, to, to już zapomniałem, jak się nazywa. Um, ale dobra, co złe. Ten opening był nawet spoko, no, że spoko był. No to co złe, możemy, ja już mogę kończyć ten odcinek. No co złe, no to nara.